Pod koniec lutego podpisano umowę na dokończenie prac na basenie w Bogatyni. Inwestycja, która od pięciu lat stoi nieużywana, ma za rok być gotowa. Tak wynika z podpisanej właśnie umowy.
Po wielu latach starań, porządkowania tematu, przygotowywania dokumentacji, regulacji stanu prawnego, legalizacji samowolki budowlanej, dzisiaj podpisujemy z firmą z Opola umowę na dokończenie budowy otwartego kąpieliska w Bogatyni. Myślę, że inwestycja najbardziej oczekiwana przez najmłodszych, przez młodzież, ale myślę, że przez każdego mieszkańca miasta i gminy Bogatynia, tym bardziej, że kiedy przejeżdżają ulicą Pocztową, ulicą Kąpielową, widząc ten obiekt, który stoi zamknięty, niedostępny dla mieszkańców, to każdy oczekuje, żeby jak najszybciej właśnie służył rekreacji, spędzaniu wolnego czasu przez naszych mieszkańców, ale nie tylko. Bardzo cieszę się z tego powodu, że udało się uporządkować. Było naprawdę bardzo dużo ciężkiej pracy, ale też była trudna decyzja przed nami do podjęcia, bowiem głosy, które płynęły zarówno i w Radzie, jak i wśród mieszkańców, były podzielone. Jedni mówili, że już za dużo pieniędzy zostało wydatkowane na tą inwestycję, trzeba ją zrównać z ziemią i o niej zapomnieć. Natomiast nie możemy my zapomnieć o tym, że takie działanie spowodowałoby również ogromne wydatki po stronie gminy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o utylizację, rozbiórkę, prace ziemne, uporządkowanie terenu. Drugie, rozliczenie V A T-u, czyli tych kosztów, które były już poniesione i odzyskane. Również jeżeli chodzi o własność gruntów. One zostały przekazane nieodpłatnie przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa właśnie pod ten cel. Jeżeli byśmy zlikwidowali, również kwestia gruntu, więc myślę, że te koszty byłyby porównywalne z tym, co dzisiaj przeznaczyliśmy w budżecie na dokończenie budowy.
Inwestycję wykona firma Techbud z Opola. Ma na to rok.
Na chwilę obecną na pewno musimy tam wejść i jeszcze raz wszystko dobrze sprawdzić, sprawdzić, które elementy wymagają naprawy, wymiany, poprawy, a później po tym, po tym wszystkim przystąpimy do sukcesywnej realizacji tych wszystkich prac, które będą wymagały, tak? Czy to określonych już z góry, wiadomych, że, że co jest do zrobienia, ale tych również, które, które powiedzmy może gdzieś mogą nas jeszcze zaskoczyć, tak? Czyli najpierw musimy wszystko dobrze sprawdzić, rozeznać, a później przystąpimy do, do pracy. Sama realizacja basenu nie jest czymś trudnym, także firma, firma ma doświadczenie. W tej chwili realizujemy basen podobnej wielkości w Strzelcach Opolskich, mamy też wcześniejsze realizacje, także Same, same doświadczenie w budowie basenu mamy jak, jak najbardziej.
Dziś już budowlańcy mogą wejść na teren budowy, ponieważ służby zakończyły czynności na terenie obiektu.
Pewne działania, pewne decyzje, które były po naszej stronie, czy to już działać, czy to podpisywać umowę, były też związane z postępowaniem prokuratorskim. W międzyczasie na zlecenie prokuratora krajowego, Centralnego Biura Śledczego Policji została przeprowadzona ekspertyza, która jednoznacznie wykazała, że obiekt w tym stanie zagraża bezpieczeństwu i życiu ewentualnych ich osób, które by z tego obiektu korzystały. Więc na to czekaliśmy, że te działania, które podejmiemy, usuną te właśnie wszelkie nieprawidłowości, te zagrożenia i zgodnie z przepisami prawa, zgodnie ze sztuką budowlaną, z przepisami i normami, które obowiązują na takiego typu obiektach, doprowadzimy do otwarcia.
Koszt inwestycji to ponad dziewięć milionów osiemset tysięcy złotych. W umowie jest sporo prac związanych z naprawą urządzeń, ale i poprawą nawierzchni. Dwie w Krzewinie, jedna w Jasnej Górze i jedna w Lutogniewicach. Trwają remonty dróg na terenach wiejskich. Wszystko w ramach dotacji rządowej, tej samej, z której zbudowano rondo.
Pięć w sumie dróg w ramach projektu, który udało nam się opracować, przygotować i uzyskać dofinansowanie w ramach rządowego programu Polski Ład Fundusz Inwestycji Strategicznych. Dwie inwestycje w ramach tych pięciu dróg już zostały zrealizowane. Aktualnie trwają prace na trzech.
Remonty dróg uwzględniają także inwestycje związane z odwodnieniem. Prace w Jasnej Górze idą do przodu.
W ramach każdego praktycznie zadania, oprócz remontu tej nawierzchni drogi, jest też zaplanowane odwodnienie. I między innymi tak dzieje się tutaj w Jasnej Górze, gdzie jest remontowana ulica Górska. Oprócz tego, że będzie nowa nawierzchnia, że będzie tutaj również będzie od, poprowadzone odwodnienie. Kolejną inwestycją, która jest w ramach tego pakietu, to jest łączące tutaj drogę między Bogatynią a Jasną Górą rondo. To skrzyżowanie, które było bardzo kolizyjne, gdzie było wiele stłuczek, wiele wypadków. Dzisiaj już mamy zakończone, jest rondo, są poprowadzone już też odnogi do ścieżek pieszo-rowerowych, jest oświetlenie, jest to rondo już zrobione. Kolejne dwie drogi w ramach tego pakietu to są drogi w Krzewinie. Jedna z nich już jest skończona, druga jest utwardzona, są obrzeża położone, oświetlenie zrobione, teraz już tylko wylewka asfaltowa i również droga będzie gotowa. I ostatnią drogą w ramach tego pakietu jest droga w Lutogniewicach wraz tam jest w takim miejscu bardzo niebezpiecznym, więc jeszcze z odbudową, ze wzmocnieniem muru oporowego. Łączna wartość inwestycji, tych remontu, tych, nazwijmy to pięciu dróg, czy, czy tych, tego pakietu pięciu inwestycji, To sześć milionów dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, z czego bardzo jest ważna informacja, bo pozyskane dofinansowanie to cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gdyby nie to dofinansowanie, gdyby nie te środki, ciężko by było nam zrobić od razu w jednym pakiecie aż tyle inwestycji, tyle dróg.
Zgodnie z umową inwestycje mają być zakończone wraz z końcem maja. Kolejne remonty także są planowane, między innymi ponownie w Jasnej Górze. I wystartowali. Najpierw maluchy w biegu Małego Wilczka, a potem dorośli. Mieli do wyboru dwie trasy, krótszą tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry i jej dwukrotność. Dystans ten symbolizuje rok śmierci ostatniego spośród żołnierzy wyklętych.
Bieg ma to do siebie, że wcześniej robiliśmy zapisy na pakiety startowe, ale każdy uczestnik mógł jeszcze dzisiaj przyjść i się dopisać. No jak widzimy, frekwencja jest taka bardzo, bardzo duża. Cieszę się z tego powodu, bo bieg w Bogatyni organizujesz po raz dziewiąty raz, także jest już takim, taką imprezą sportową, która jest bardzo rozpoznawalna w tym świecie biegaczy. Aczkolwiek przygotowaliśmy dzisiaj podobnie jak w zeszłym roku trzy trasy biegowe. Rozpoczniemy całe wydarzenie biegiem Małego Wilczka, później będzie ten bieg patriotyczny na dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzech metrów, a później podwojony ten dystans, czyli taka czterokrotność. Będzie bardzo fajnie, sympatycznie, przyjemnie. Przygotowaliśmy oczywiście kilka niespodzianek. Jest partyzanckie ognisko, pieczenie kiełbasek, ciepła, gorąca grochóweczka, kawa, herbata, słodycze, owoce, a także pierwszy raz nam się zdarzyła taka sytuacja, posiadamy zbiór fotografii zeszłorocznego biegu. Kto dzisiaj rozpozna się na tych fotografiach, za darmo będzie mógł je zabrać z sobą do domu jako taką pamiątkę.
Uczestników było sporo, a motywacje różne. Dla pana Damiana była nią córka.
Głównie jestem tutaj dla córki. To ona była moją bohaterką, która startowała na czterysta metrów. No ja oczywiście, żeby dać przykład dziecku, również wystartowałem. Fantastyczna atmosfera, jeżeli chodzi o te wydarzenie. No jeżeli chodzi o samą rywalizację, była bardzo wymagająca. Jeżeli chodzi o trudność trasy, była na umiarkowanym poziomie, ale konkurencja była bardzo wysoka.
Każdy pretekst, żeby wyjść z domu, jest dobry, zwłaszcza jeśli w grę wchodzi sport.
Miało być na dwa, ale jest na cztery. Tradycyjnie przed biegiem mi się nie chciało, ale jak przychodzi co do czego, to jednak jest ta motywacja.
Który raz biegniesz?
Drugi dopiero. Także ja biegam od trzech lat, to jest mój drugi, drugi raz. Rozpoczęcie sezonu. Później będzie Görlitz, półmaraton i na koniec, na zakończenie Bogatyńska Dycha. Także to jest takie wszystko tutaj w rejonie, nigdzie, nigdzie dalej. Bardzo ważne i myślę, żeby było takich jak najwięcej, bo jednak sport to jest zdrowie, jest potrzebne każdemu i Jest to lepsze niż siedzieć pół godziny przed telewizorem.
W tym roku Bieg Tropem Wilczym po raz pierwszy miał swoją patronkę, Halinę Konopacką, której sylwetka od niedawna zdobi budynek Osiru. Wspomniano o tym przed rozpoczęciem.
W tym roku towarzyszy nam szczególna patronka Halina Konopacka, której mural jest na budynku Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Białogórskiej. Ten mural powstał dzięki inicjatywie i zaangażowaniu Bogatyńskiego Stowarzyszenia Amazonek.
Odczytano także list od prezydenta Andrzeja Dudy oraz odśpiewano hymn Polski, bo to połączenie patriotyzmu z duchem sportowym.
Od wielu lat w Polsce, że pierwszego marca obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Niezłomnych, Żołnierzy Wyklętych i wprowadzono bardzo, moim zdaniem, świetny pomysł, by właśnie czcić tych żołnierzy, pamięć o nich, również właśnie łącząc to ze sportem. Stąd odbywa się już tradycyjnie Bieg Tropem Wilczym. Ale nie tylko dzisiaj, tutaj na Zalewie Bogatynia biegnie, ponieważ już pierwszego marca, czyli w sam dzień Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, odbył się Bieg Tropem Wilczym w Porajowie. Tam szkoła zorganizowała taki bieg i oprócz młodzieży i dzieci ze szkoły również biegli mieszkańcy. Ale i w poniedziałek, w dniu jutrzejszym, szkoła podstawowa numer cztery również przyłącza się do tej akcji i organizuje swój szkolny Bieg Tropem Wilczym. A dzisiaj ten najważniejszy, ten, w czasie którego łączymy się ze wszystkimi miejscowościami w Polsce, bowiem w całej Polsce dzisiaj, trzeciego marca, odbywają się te biegi Tropem Wilczym. Ale jak mi się udało też dowiedzieć, nie tylko w Polsce, ponieważ ta idea rozszerza się już na Europę, a mam nadzieję, że również i na cały świat.
Bieg Tropem Wilczym już doskonale wpasował się w otoczenie zalewu. Tutaj jest i dobra trasa, i doskonała przestrzeń.